Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na bardzo smaczne danie obiadowe. Tym razem będzie to ryba, dokładniej ryba curry. A pomysł właśnie na takie podanie ryby patrzyłam na warsztatach kulinarnych w Makro, w których miałam okazję brać udział. Ryba rewelacyjna w smaku, więc podwójnie, a nawet i potrójnie zachęcam Was do jej zrobienia. A poza tym jest to danie tak naprawdę bardzo proste do przygotowania, więc tym bardziej zachęcam. Jeżeli chodzi o wybór ryby, to tutaj ja polecam dorsza. Dorsz ma takie zwarte, ścisłe mięso, które nie rozpadnie się podczas gotowania w tym całym mleczku kokosowym razem z curry i dodatkami, więc właśnie warto taką rybę wybrać. Na warsztatach polecane było też barramundi. Właśnie z barramundi wtedy przygotowywaliśmy odmianę tego dania i też potwierdzam, też bardzo, bardzo fajnie się sprawdziła. Wybierając rybę, pamiętajcie, aby to była ryba świeża, ona nie ma wtedy wody i poza tym łatwiej jest ją właśnie obrabiać. A przygotowanie zaczynam od pokrojenia warzyw. Na początku kroję imbir. Imbir, zanim jednak pokroję, trzeba obrać. Najłatwiej jest obierać za pomocą łyżki. Łyżki czy też łyżeczki. Po prostu ściągam wierzchnią warstwę skórki z imbiru, a następnie imbir, mniej więcej 2 cm tego imbiru, kroję w kosteczkę. Kroję również cebulę, również w drobną kostkę. Przygotowuję także pozostałe składniki. Pomidora dzielę na ćwiartki, a następnie na paseczki. Przecinam na pół limonkę i zabieram się teraz za podsmażanie składników. Na patelnię wrzucam kawałek masła, a także wlewam oliwę i wrzucam cebulę i imbir. Podsmażam, aż cebula będzie szklista. Potem dodaję do tego pastę curry i to wszystko dokładnie podsmażam. Następnie wrzucam pokrojone na mniejsze cząstki pomidory i również to wszystko podsmażam. Dodaję również trochę soli, która nie tylko doda całemu daniu smaku, ale też przyspieszy puszczenie soku z cebuli i cebulka się nie przypali. Zawartość patelni zostawiam na ogniu, a ja zabieram się za przygotowanie ryby. Tak jak wspomniałam, ja wybrałam dorsza. Dorsza dzielę na mniejsze kawałki i z wierzchu oprószam dokładnie pieprzem. Na patelnię wlewam również mleko kokosowe i to wszystko dokładnie, bardzo dokładnie mieszam.
Po dodaniu mleka kokosowego wszystko dokładnie mieszam i podgrzewam, aż mleko zacznie bulgotać. Wtedy zmniejszam ogień i dodaję do tego pokrojoną, przygotowaną wcześniej rybę. Całość podgrzewam kilka minut, aż ryba zrobi się miękka i jasna. Na koniec wszystko skrapiam sokiem z limonki. Tak przygotowane danie, taką rybę curry, podaję albo w głębokim talerzu, albo płaskim, jeżeli sos bardziej zredukujecie. Wtedy polecam do tego jako dodatek ryż. Mam nadzieję, że dzisiejszy pomysł na obiad Wam się spodoba. Jak widzicie, przygotowanie takiej ryby jest szalenie proste i szybkie. No i musicie mi wierzyć, że rybka curry jest niesamowicie smaczna. W całym domu pięknie pachnie curry. No i po prostu to danie szybko znika. Chyba nie będzie kogoś, komu to danie nie przypadnie do gustu. Ja zachęcam Was już teraz gorąco do przygotowania tego dania. A gdybyście chcieli takie danie przygotować na jakąś uroczystość i chcielibyście podać do tego wino, to o winie opowiem Wam Michał, ale ja już Wam zdradzę, że właśnie z potrawami curry i z winem, no jest tutaj taka pewna zagwozdka, więc na pewno warto posłuchać.
Generalnie kuchnia indyjska, kuchnia azjatycka to jest jednak duże wyzwanie dla win, ponieważ wina odgrywają inną rolę w tej kuchni. Zatem zawsze to jest jednak duże wyzwanie, żeby dobrać odpowiednie wino do takiej właśnie ryby z curry. No i mamy tutaj naszego sprawdzonego zawodnika. Jest to Gewürztraminer oczywiście, czyli jak wiecie jedno z moich ulubionych win. Białe, takie wytrawne wino, ale o bardzo charakterystycznym smaku. Po prostu pachnie tak, że nie da się go pomylić z żadnym innym. Gewürztraminer ma tę charakterystyczną cechę, że potrafi być mocno pieprzny. Więc starajcie się właśnie poszukać takich Gewürztraminerów, zapytajcie się wreszcie o sprzedawcy, który z nich jest bardziej pieprzny, no bo zdarzają się też takie bardziej na przykład miodowe. Na przykład alzackiego Gewürztraminera, który będzie naprawdę, naprawdę wyśmienity. Powiem Wam, że ten konkretny, który ja wziąłem, był <laughs> nawet momentami bardziej pieprzny niż sama ryba, więc tutaj jednak spodoba się to szczególnie miłośnikom takich ostrych dań. No i warto zapamiętać sobie, że za każdym razem jak bierzecie jakąś chińszczyznę, za każdym razem jak idziecie właśnie w takich kierunkach azjatyckich, to Gewürztraminer naprawdę Was nie zawiedzie, tylko on musi być właśnie pikantny. Polecam Wam serdecznie takie winne przygody z Gewürztraminerem. Polecam Wam również przepisy na naszej stronie www.kotlet.tv. Zapraszam Was, smacznego, pa pa!